Siema, siemano, to Rolnik Nieprofesjonalny. Chciałby się powiedzieć dzień dobry, ale ten dzień do najlepszych nie należy, z tego względu, że akurat przesiewam buraczki ćwikłowe. Naprawdę niszczę to, co powinno już być wykopane. Wsiewam w to miejsce grykę. Grykę z domieszką tego koniczyny inkarnatki. Ogólnie planowałem tutaj po buraczku zasiać łubin w poplonie, ale z tego względu, że nie jest ta ziemia ani wymieszana, ani nic, tylko lecę tutaj agregatem uprawowo-siewnym, żeby dodatkowych kosztów jeszcze nie robić. Wysiewam grykę z tego powodu, że mam nadzieję jeszcze na to, że uda się tą grykę zebrać. W ubiegłych latach niektórym udawało się zbierać nawet po zbiorze jęczmienia ozimego. Tutaj jest to troszeczkę szybciej nawet. I druga sprawa, gryka w miarę wytrzymuje te substancje czynne, które były w herbicydach właśnie buraczanych. Łubin mógłby tego nie wytrzymać, więc stwierdziłem, że tutaj posiejemy grykę. No, może coś jeszcze z tego urośnie. Jeśli chodzi o buraczki, osoby, które nie wiedzą, niestety, ale zdecydowana większość pola jest porażona przez rizoktoniozę, chorobę odglebową, chorobę, która jest ogólnie w naszym kraju dość popularna. Ten grzyb jest dość, nazwijmy, popularny, powszechny. Nie zawsze atakuje uprawy. Akurat pech chciał, że tutaj do czegoś takiego doszło. Jezu, jeden kabel za dużo. Do tego doszło. Początek plantacji zdrowy, niestety im dalej było w pole, tym było gorzej. No i dzisiaj zaczyna padać już. O Jezus. Lecimy z wsiewaniem tej gryki właśnie w buraczki. No jest to widok straszny i dźwięk pękających buraczków jest po prostu tragiczny. I to mówię, no dla mnie jest bardzo, bardzo słabe. To się udało. Część wyzbieraliśmy na surówki zdrowych buraków. Potem było sprzedawane to na bieżąco. Nadal jest sprzedawane, jeśli chodzi o detal. Więc robimy wszystko, żeby chociaż wyjść na zero i dużo już nie brakuje, bo naprawdę chętnych na buraczki jest od groma. Tym bardziej, że to nie jest rejon, który jest rejonem warzywniczym, więc takich upraw praktycznie u nas nie ma. No nie ma takich upraw u nas. I co? I te buraczki idą. No, jest to więcej pracy. Tutaj jeden chłopak po prostu chodzi i te buraczki mi na bieżąco w worki pakuje.
No bo to są ilości rzędu, nie wiem, 200-300 kg dziennie, więc nie ma tego jakoś bardzo dużo, ale z drugiej strony, no po 2 złote, no to gdzieś ta kasa tam powoli, powoli przybywa. Już kilkanaście dni jest sprzedawane, plus właśnie te buraczki, które poszły na surówki zdrowe, które były wybierane właśnie z tych buraków tutaj, co teraz są niszczone. Na te małe buraczki, te buraczki niezdrowe są jako nawóz zostawione, z tego względu, że kopanie ich dzisiaj na paszę dla zwierząt po 20 groszy, nawet po 25 jest zupełnie nieopłacalne, bo wyniesiemy ogrom masy, wyniesiemy ogrom składników pokarmowych, ogrom pieniędzy niestety, a to nam się nie zwróci. Dodatkowo dochodzą jeszcze koszty pracy i tak dalej, więc to zostaje. I naprawdę z bólem serca jest to likwidowane, no ale takich buraczków nawet nie da się długo przechowywać, więc tutaj trochę poszło, kilka ton, 5 czy 6 ton poszło na paszę, ale no mamy lato, to nie jest jesień, gdzie byłoby to można gdzieś tam zakopcować i to by leżało. No niestety są zbyt wysokie temperatury, więc nie da się tego przechowywać tak długo. No i tyle. I z bólem serca, no niestety jest to likwidowane. Ale jeszcze odnośnie tych głosów, które gdzieś tam się pojawiały, że to przez bezorkową uprawę. Tak jak wspomniałem, jest to choroba, która występuje w glebach w Polsce. Bardzo dużo osób w ogóle napisało mi po filmie na TikToku i po filmie właśnie na YouTubie, że mają ten sam problem w tym roku, albo mieli w poprzednich latach. I co ciekawe, w tym roku pojawia się to głównie w Wodanie. Nie chcę tutaj mówić, że to przyszło z materiałem siewnym, bo to już grube, że tak powiem, jakieś tam słowa, ale z tych wiadomości było z kilkanaście i ja tutaj kasuję 3 hektary, ale ktoś mi pisał, że kasuje 10 hektarów, 8 hektarów. Więc to jest masakra i tyle. No tak z tymi buraczkami się po prostu w tym roku ułożyło. Teraz tak, jeśli chodzi o kwestie techniczne związane z samą gryką, no termin siewu tej gryki to jest bardziej poplonowy niż nasienny, więc zrobiłem 80 kg materiału siewnego, taką normę. Materiał siewny tutaj zakupiłem od Krzysia Ławrynowicza, więc jest materiał lux, bez jakichś tam słomek, paprochów i tak dalej. Ładnie wyczyszczony. No i co, jeśli chodzi o Temat z gryką. Nie będzie odchwaszczania herbicydowego, z tego względu, że gryka ona powinna bardzo nam szybko tutaj zakryć całą powierzchnię. Też w tych buraczkach jakieś tam pojedyncze słoneczniki, pojedyncze chapry pozostawały, bo też nie była jakaś tam ochrona herbicydowa full na full, z tego względu, że jest to okres wegetacji krótki i były tylko te dostępne, możliwe w buraczku ćwikłowym herbicydy stosowane, więc gdzieniegdzie coś tam pozostawało, ale to nie będzie nam robiło teraz problemu. No i co? Jeśli chodzi o nawożenie wieloskładnikowe, żadne, jeśli chodzi o nawożenie azotowe, żadne. Azot tutaj spokojnie on będzie wykorzystany przez grykę jeszcze z gnojowicy, która była, bo to też tak nie jest uwalniane od pstryknięcia palcem. A jeśli chodzi o nawóz wieloskładnikowy, nie daje, z tego względu, że gryka jest taką rośliną, która potrafi wykorzystać składniki pokarmowe niedostępne dla innych roślin. Na przykład zablokowane formy fosforu po prostu są rozpuszczane przez substancje wytwarzane przez korzenie gryki i wtedy ona sobie ten fosfor pobiera, następnie uwalniany jest on dla roślin następczych, więc to jest taka roślina, która daje nam, nazwijmy to, daje składniki pokarmowe, ale też jest rośliną fitosanitarną, więc spoko temat, jeśli chodzi o poplony. Ja ją rzadko sieję z tego względu, no, że ona bardzo szybko potrafi zakwitnąć i szybko potrafi wydać nasiona, a w momencie, kiedy są te ograniczenia, jakby to powiedzieć, czasowe w tych międzyplonach, robi się czasami problem na następny rok. No i gryka potrafi wyjść w burakach, potrafi wyjść w ziemniakach, więc z tego względu tutaj ona po prostu była może nie unikana, ale po prostu rzadko używana gdzieś tam do mieszanek. <clears throat> I teraz tak na szybko jeszcze temat bardzo poważny, ale nie będę się jakoś rozwijał, tylko chcę po prostu powiedzieć w miarę zwięźlej na temat, o co chodzi z tym, że teraz praktycznie pracuję sam i żniwa będę robił sam, w sensie takim, że ja będę teraz kosił, ojca przez dłuższy czas nie będzie. Niestety jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że ojciec jest dość poważnie chory. Przeciwnik no jest paskudny, ale mam nadzieję, że już jest teraz wszystko najgorsze za nami. Całe szczęście udało się w miarę dobrze trafić do dobrych lekarzy, o, powiem w ten sposób. Chociaż początki były takie sobie, powiedzmy. No i co? No i tak naprawdę Ojciec ma jeszcze dużo, dużo leczenia przed sobą. Z tego też powodu nie będzie go wcale podczas pracy, już go teraz nie ma od kilku miesięcy, więc sytuacja jest dość skomplikowana, ale no musimy, że tak powiem, zacisnąć zęby i działać. Mama razem z tatą, żeby jak najszybciej to leczenie poszło, a ja po prostu na gospodarstwie też z tego względu chociażby tych materiałów może jest w miarę regularnie, ale nie ma ich taka jakoś bardzo dużo. Ale dużo rzeczy po prostu w pracy gospodarstwa jest przeorganizowanych. Jeśli chodzi o zwierzęta, one nadal są, ale to stado jest zmniejszone. No bo teraz praktycznie całą uprawę roślinną mam pod sobą ja i cała produkcja zwierzęca jest pode mną. Więc z tego względu po prostu jest o wiele, wiele więcej pracy dla mnie. Mamy pracownika, mamy dwóch chłopaków, którzy przychodzą nam też pomagać, ale to jest taka, nazwijmy to, bardziej praca dodatkowa, więc jakoś tam działamy. No jeśli chodzi o żniwa też tutaj, no dla mnie lekcją dla kombajnisty będzie jęczmień, bo prędzej zawsze jakiś tam, nie wiem, małe kółko, jakiś tam objazd, jak ojciec miał przerwę albo gdzieś musiał jechać, ale jako tako ja byłem osobą odwożącą, presującą i robiącą uprawki pożniwne. No teraz na ten kombajn po prostu muszę wsiąść i kosić kilkadziesiąt hektarów, więc dla mnie to będzie jakieś tam wyzwanie. No a za ojca no trzeba tylko i wyłącznie trzymać kciuki, tak naprawdę za nas wszystkich, bo sytuacja z ojcem to nie jest jedyna komplikacja w tym roku, jeśli chodzi o komplikacje zdrowotne, ale mówię, nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, chcę wam tylko i wyłącznie wyjaśnić, jak to wygląda, bo te pytania co chwilę się gdzieś pojawiają i tyle, ale no mówię, jesteśmy już na, mam nadzieję, dobrej drodze, na prostej i to tyle, jeśli chodzi o sytuację taką, nazwijmy to prywatną, ale wiecie, że ja o prywacie nie lubię mówić, nie mówię, a tutaj jest takie tylko i wyłącznie proste wyjaśnienie, bo tych pytań jest zarówno gdzieś tam w wiadomościach prywatnych, jak i w komentarzach. A też nie chcę się tłumaczyć pod każdym filmem, dlaczego jest tak, a nie inaczej, więc myślę, że takie jedno krótkie wyjaśnienie wystarczy. No i ten widok dla mnie jest po prostu, no, kurewsko smutny, nie ukrywam. Ale przez to, co po prostu się w tym roku dzieje, stwierdziłem, że Zawsze coś jest po coś, o. I trzeba temu stawić czoła i się nie załamywać. Tak jak w przypadku też sytuacji z ojcem, załamka była pierwszego dnia, ale drugiego dnia stwierdziłem, że nie wiem, rozpaczanie nad tym nie ma jakiegoś większego sensu, tylko trzeba działać i lecieć tematem dalej. Finito. No i tutaj też jest, nie wiem, nauka, nie nauka, że nie zawsze to, co wygląda ładnie, musi się dobrze skończyć finalnie i tyle. A jeszcze tak nawiązując, bo tak jak mówiłem, no gdzieniegdzie komoski stoją w tym, ale tutaj z tej lewej strony zostawiłem teraz taki pasek akurat na sam koniec. Jest to, bo widzicie, że tam było więcej obcięte i są jakieś kwiatki i fioletowe, i niefioletowe i tak dalej. I tam 2 lata temu był ten pas z roślinami miododajnymi. No i dziadostwo wyrosło. Nagietki, malwy, wszystko po kolei, to o, nagietki tutaj ładnie kwitną jeszcze, wszystko co się dało. I też chemia buraczana tego nie wzięła. Więc no, trzeba gdzieś tam z tymi użytkami proekologicznymi czasami uważać, bo na większej powierzchni można sobie zrobić kuku. No i też jest to przykład tego, jakim dziadostwem są te wszystkie użytki proekologiczne, które oni nam chcą wciskać w normalną uprawę, bez odchwaszczania, bez niczego. No można sobie zrobić tylko i wyłącznie bałagan i tak jak ja jestem pozytywnie do takich rzeczy nastawiony, to też zawsze mówię, że trzeba gdzieś tam robić z głową. No i chociażby no, ten pas w takiej uprawie nieodchwaszczany na pewno by już nie został. No bo co, tutaj mamy po prostu Sodomę i Gomorę na tych 3 metrach. I tutaj o, początek tego już nie było, a tam, no to niestety, ale samo chwaścisko. No i to bank nasion zostanie na kilka lat.
Ale co dobre, udało się dosłownie co do minuty to pole obsiać, bo prędzej siąpiło, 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 ale praktycznie cały czas się kurzawa, kurzyło się spod agregatu i zjechałem z pola i zaczęło pięknie padać, więc myślę, że ta gryka tam za kilka dni będzie na wierzchu. Zostawiłem 5 rządków po całej długości do wybierania jeszcze ręcznie, więc co się sprzeda, to się sprzeda. Najwyżej <laughs> reszta z tego po prostu będzie jako mega biomasa, bo to jeszcze będzie cały czas dorastało. No i tyle. No i taka jest w tym roku historia z buraczkami. Miało być pięknie. Wyszła jedna wielka kupa, ale nauka na przyszłość i tyle. Na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.